Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym odcinku będziemy wykonywać ostatnie zadania Triumfu Midasa z Lotus w modzie, czyli Mity o Midasie oraz Wielki Skok na Jacht Marigold. Na samym początku chciałem Wam serdecznie podziękować za wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze i oczywiście za wsparcie. Serdecznie dziękuję. Lecimy do pierwszego zadania. To będzie dosyć trudne, bo polega na skończeniu wśród 50 najlepszych, nie używając przedmiotów leczących. Myślę, że tutaj również potki się zaliczają jako przedmioty leczące. Tak więc to jest takie zadanie na kampienie do 50 najlepszych. Więc lecimy na jakąś miejscówkę, kryjemy się na uboczu i czekamy do top 50. No, już mam jakieś potki, których nie mogę użyć. I dodatkowo, skoro tutaj będziemy kampić do tego pierwszych 50, postaram się znaleźć banan bogów, ale nie będę go zjadać, ponieważ musimy tutaj wytrzymać do top 50. Zazwyczaj on gdzieś tutaj leży na tej górze Olimp. Już kilka razy go znalazłem. Jestem coraz wyżej, ale nie widzę tutaj nic. Jak macie jakąś fajną miejscówkę, gdzie on się zawsze pojawia, możecie mi dać znać w komentarzu. No, jak na razie nie mogę go znaleźć i same przedmioty leczące. Tutaj też go nie ma. Dziwne. Ostatnio tutaj leżał. No, najwidoczniej pojawia się w różnych miejscówkach. Niezły początek. Już mnie gość fantastycznie obił.
Więc na spokojnie ja sobie tutaj przykampię do top 50. No i będę przechodzić do zadania numer 2. W następnym zadaniu, czyli zadaniu numer 2, musimy zlikwidować przeciwnika w ciągu 10 sekund od zebrania sztabek. Ja już tutaj powaliłem jednego kolegę z oddziału. Zbieram po nim sztabki i wracam do drugiego. Ej. I uwaga. Jest. Zadanie zaliczone. Jak widzicie, jest kit. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. W zadaniu numer 3 musimy zadać graczom obrażenia z Tommy Gunów Midasa lub Tommy Gunów. Ja sobie oczywiście poczekam tutaj do trzeciej strefy. Otwierają nam się bunkry, z których możemy wyciągnąć bronię. Liczę na to, że mi tutaj jakiś Tommy Gun wypadnie, ale z tego co widzę, no niestety z lipa. Bo nie mam żadnego Tommy Guna. No chyba że będzie... O, tu jest. Jednak wypadł Tommy Gun. No i teraz wszystko, co musimy wykonać, to zadać obrażenia. Przyspiesza, wycofa, zwiększa. Zmniejsza odrzut. Ok. Całkiem spoko. I jeszcze może... A dobra. Mam celownik. Wezmę sobie jeszcze ślurpa. Czy nawet tego. Oczywiście sztabki złota. No i zasuwam do tej strefy. Jeśli byliście tutaj w tej miejscówce Olimpu, no to na pewno macie pełno skrzydeł Ikara. Przypominam, że lewy przycisk myszy daje wam boosta. Mega przyspieszenie.
No i lecę tutaj szukać tych przeciwników. Oczywiście jak są potrzebni, to nigdy ich nie ma. No proszę, cross. I jest przeciwnik powalony. No i oczywiście jak powalicie, pamiętajcie o dobijaniu. To są zawsze jakieś dodatkowe obrażenia. Dziwne, że gość leciał solo, skoro to są oddziały. Prawdopodobnie... O, jest, proszę. I tak jak myślałem, są na wyspie.
A nawet tam dalej trochę. No dobra. Dzień dobry, koledzy. Mega rozrzut jest na to miganie. Okej. Powalony. I gdzie jest ten drugi kolega? Schował się. Wow! Ale mnie tutaj zaskoczył. No i zadanie mamy wykonane. Zadanie numer 4. Musimy oczywiście zjeść złotego banana bogów. Zjedz banana bogów. Co jeszcze nie wiem, jak to się stało. Ten banan leży tutaj na ziemi, czyli prawdopodobnie to jest tak jak z kegiem. Ten przedmiot po prostu zawsze gdzieś pojawia się w randomowych miejscach. Widziałem go na Olimpie, teraz akurat na królewskich kortach, tak więc to wszystko zależy prawdopodobnie od waszego szczęścia, no bo się może pojawić gdziekolwiek na ziemi. Wątpię, żeby ten przedmiot był gdzieś w sejfach, w skrzynkach, ale możecie oczywiście mi dać znać w komentarzu, gdzie udało wam się znaleźć tego banana bogów. Ja go zjem. Zadanie wykonane. No i przechodzimy do następnych zadań. No i witam Was w kolejnej części zadań Midasa. Wielki skok na jacht Marigold. Rozpocznę tego zadania. Pokonaj dystans na skrzydłach i karach. No bo je zebrałem, no jak widzicie, nie mam zbyt dużej tej strefy. W sumie to walczę o przetrwanie. Na spokojnie sobie polatam. 645.
Prawie tysiak. No i skrzydła mi się niestety <clears throat> popsuły. Zostało mi 100 metrów. Tutaj będę krążyć dookoła tej miejscówki, bo mam zamiar jeszcze przejąć tutaj furę. 987. No i mam tysiaka, ląduję tutaj nad północy od Królewskich Kortów. No i tutaj zazwyczaj od 2 do 3 pojazdów się pojawia. Tym razem, jak widzicie, mam suwa i motor. W tym zadaniu musimy zatrąbić klaksonem nie dalej niż 10 metrów od wrogiego gracza. Zadanie mega łatwe. Bierzecie suwa. No i ciężej to teraz będzie znaleźć tego przeciwnika. Został jeden. Czy ja dam radę go tutaj w ogóle znaleźć? To mnie ciekawi. I ja się obawiam, że on jest gdzieś w strefie. I zaraz go strefa dobije. Jest! Jest, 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 jest. Okej, widzicie, przejechałem po prostu obok niego. I mi zadanie zaliczyło. Więc jest git. Uciekam. No i przechodzę do zadania numer 3. Za czym przejdziemy do dalszej części nagrania, chciałem Wam serdecznie podziękować za ostatnie komentarze. Są to wyróżnione komentarze dnia. Przypominam Wam o tym, żeby komentować filmy, a kto wie, może na następnym odcinku to Wasz komentarz będzie wyróżniony. Pozostały nam już tylko 3 zadania wielkiego skoku na jachtę Marigold. I tym razem wykonamy trzecie zadanie tutaj wielkiego skoku. Będzie to wysadzenie w powietrze dystrybutoru paliwa. Fajne wybuchowe zadanie. Co najlepsze, dystrybutor <laughs> paliwa możecie nawet wysadzić kilofem. O, mega pięknie, prawie się zabiłem. Brawo ja. Okej.
I przechodzimy do następnego zadania. Czwarte zadanie wielkiego skoku polega na złapaniu złotego kurczaka. To co, biorę furę. No i lecimy szukać tych złotych kurczaków. One zazwyczaj są wszędzie, gdzie są niepotrzebne. Moim planem jest kierować się w tą stronę. Tam ostatnio było pełno kurczaków, ale zrobię sobie jeszcze tutaj rundkę dookoła. A nuż się pojawi jakiś złoty kurczak. Piękną trasę sobie tutaj wybrałem dookoła. O! Kogoś zlikwidowali. 400 metrów do złotego kurczaka. O, następny przeciwnik. Nie, dziękuję. Nie mam zamiaru tutaj się z tobą bić, kolego. Nie, nie, nie. O, jest! Proszę bardzo, złoty kurczak, czyli tutaj po drodze, gdzie wam pokazywałem. Cześć, kurczaczku. Hop. Zgarnąłem złotego kurczaka. Jakby co, pokażę wam jeszcze mniej więcej inne miejsca, gdzie też bardzo często się pojawiają. Czyli tak, tutaj. Oczywiście pamiętajcie, że to nie jest na 100%, tylko no, on się może gdzieś tutaj pojawić. Albo sobie przybiec. W tym miejscu, tutaj na tej górce. Jeszcze pojedziemy tutaj. Też bardzo często biegają. I uwaga. No akurat chyba teraz ich nie widzę. Okej, zawrócę w tamtą stronę. Może się przemieściły.
O, jeszcze przeciwników, no, idealnie. Nie no, żartuję, nie chcę się z nim bić. No i popona. Wiedziałem. No nie ma kurczaczków. Dajcie znać, czy w waszej grze się tutaj pojawiły. Mi akurat, no niestety nie. No ale miałem tam po drodze w tej drugiej lokalizacji. Możecie dać też również w komentarzu znać innym graczom, gdzie wam się udało, pod jaką lokalizacją znaleźć. No i przechodzimy do ostatniego już zadania, zadań Triumfu Midasa. Pozostało nam ostatnie zadanie. Ukończ skok na pociąg lub zajmij punkt do przechwycenia na latającej wyspie. Jak widzicie, ja już tutaj zrobiłem barykadę na... Dobra, nie wyszła ta barykada na pociąg. Hakuję skrzynię. Teraz wszystko, co trzeba wykonać, to po prostu dotrwać do momentu, aż te przedmioty nam wyskoczą z tej skrzyni. Jest już połowa. Najgorsze są przystanki. A jeśli nie chcecie robić napadu na pociąg, to wystarczy, że poczekacie, aż na mapie pojawi się latająca wyspa, która będzie bodajże na czwartej, piątej strefie. No to troszeczkę trzeba czekać. Myślę, że pociąg jest znacznie szybszy. No i proszę bardzo, save z pociągu przejęty. Przejechałem po prostu przez jedną stację i zadanie mi zaliczyło. I w taki oto sposób wykonaliśmy wszystkie zadania mitów Midasa. Przejdźmy jeszcze do menu. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Dajcie znać w komentarzu, czy wykonaliście, czy podzieliliście się ze znajomymi. Ja Wam dziękuję serdecznie za oglądanie. No i widzimy się w menu. Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej Wazzigaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy Wazzigaming w sklepie. Hej!